Akurat dzisiaj mija piętnaście lat naszego koła.
Zofia Wara, przewodnicząca koła.
Koło zaczynało się pod nazwą Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, a w tej chwili Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym. Jest nas tutaj grono niby małe, ale zarazem bardzo duże, ponieważ są to nasi najbliżsi przyjaciele.
Tak upartym człowiekiem, jak ukazała, okazała się pani Zofia, spotkałem się po raz pierwszy w życiu i ostatni.
Ojciec Stanisław Głąb.
Upór ten jest widoczny, kiedy tutaj jesteśmy w nowym ośrodku, zwiedzamy to wszystko, co dzięki życzliwości dla ludzi, którzy znaleźli się w potrzebie, dzięki życzliwości pani Zofii dokonało się.
Moja obecność tutaj może czasami się przydać. Być może nie zawsze wojewoda dysponuje odpowiednim budżetem i to są trudne problemy, ale również w mojej pracy jest taka zasada, aby wspierać ludzi, aby być tam, gdzie potrzeba.
Paweł Stawowy, wojewoda tarnobrzeski.
I tu właśnie w takim celu przychodzę i chciałbym być jak najczęściej, jak najbardziej pożyteczny dla tego środowiska.
Jest to dla nas takie kolejne doświadczenie, bo, bo nie rzecz polega na tym, że, że satysfakcja również z pomocy tym, tym dzieciom, ale i fakt, że jest to jakieś doświadczenie dla naszych kadry zawodowej, dla żołnierzy, którzy, no jest to element po prostu procesu wychowawczego, uczestniczenie w czymś takim, uczenie się i, i radości życia tych dzieci i pasji do pracy reprezentowanej przez pedagogów.
Kapitan Krzysztof Rutkowski, jednostka wojskowa w Nowej Dębie.
Uważam, że tak duże przedsiębiorstwo jak Elektrownia Połaniec powinno uczestniczyć we wszystkich aspektach życia społecznego najbliższego, najbliższej okolicy środowiska.
Franciszek Wołoćko, dyrektor elektrowni.
Stąd włączyliśmy się również i we współpracę z, ze Stowarzyszeniem Osób Niepełnosprawnych. Uważam osobiście, że wszystkie dzieci są nasze, a dzieci niepełnosprawne wymagają no, specjalnej troski i chociaż odrobinę y, serca, które staramy się okazać, mam nadzieję, że dobrze wpłynie w, na samopoczucie tych dzieci. Może chociaż odrobinę uśmiechu im na co dzień przybędzie.
Lucia, ja ciągle widzę cię tu znów. Lucia, ty możesz do mnie wrócić znów. Bo kocham cię, Lucia, czy ty nie czujesz tego mów?
Warsztaty terapii zajęciowej zajmują się sześćdziesięcioma dorosłymi osobami z upośledzeniem umysłowym z Tarnobrzega i okolic. Uczestnicy warsztatów mają do wyboru naukę w pracowniach kucharskiej, plastycznej, gobeliniarskiej i hafciarskiej. Odbywają się zajęcia z muzykoterapii i teatralne. Działa pracownia stolarska, wikliniarska i fryzjerska, a także środowiskowa i przyuczenia do życia codziennego.
Właśnie w funkcjonowaniu osób upośledzonych w normalnym otoczeniu tarnobrzescy terapeuci upatrują swoich największych sukcesów.
Ośrodek rehabilitacyjno-wychowawczy obejmuje opieką trzydzieści sześć dzieci na całodziennym pobycie oraz czworo dzieci dochodzących według indywidualnych harmonogramów.
Teresa Małek-Konieczna, dyrektor ośrodka.
Dzieci znajdujące się w ośrodku są w różnym stopniu z upośledzeniem umysłowym, ze sprzężonymi kalectwami i towarzyszącymi chorobami. Pracuje kadra specjalistyczna. Głównym naszym celem i zadaniem jest stymulacja rozwoju psychoruchowego tych dzieci. Bardzo duży nacisk kładziemy również na pracę z rodzicami.